Trwa dochodzenie w sprawie klęski operacji Miecz Odyna. Zginęło w niej dwunastu silów marynarki. Komandor podporucznik James Reece. Proszę omówić misję. Wiedzieli, że przyjdziemy. Po czterech minutach odcięliście łączność. Dlaczego? Było inaczej. Nic ci nie jest? Nic. Bóle głowy, paranoja, zaburzenia pamięci. Tato? Przetrwamy to. Co się stało? Podali nam złe dane. To była zasadzka. Trzeba działać natychmiast. Potrzebuję nazwisk. Jeśli istnieje powiązanie, znajdę je.
Answers?
Odpowiedzi albo krew.
Blood.
Krew.
Where's Jim?
Gdzie jest Reece? Czy uciekinier jest Sealem? Wielu cię szuka, nie wychylaj się. Dwunastu moich ludzi wraca do domu w trumnach. Nie odpuszczę. Weszliście nam w drogę. Weszliście na pole walki. Na świecie istnieje zło, nawet sobie nie wyobrażasz. Zabierz Lucy z domu. Nie będę powtarzać. Nie pchaj się na moją listę.